Szanowni Państwo, zapraszam do zapoznania się z moimi strategiami inwestycyjnymi o nazwie Ace Active. Dołącz do kapitałów, którymi zarządzam. Andrzej Stefaniak. Dane kontaktowe są podane w tle oraz w opisie filmu. Pozdrawiam!
Witam dzisiaj o poranku, czy już blisko szczytu na giełdzie, tym będziemy się dzisiaj zajmować, więc zostańcie z nami do końca tego materiału. Tradycyjnie zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, dawania lajków oraz zachęcam wszystkich do obejrzenia mojego materiału oceniającego wyniki mojej strategii Ace Active One w usłudze zarządzania portfelem Asset Management w Niezależnym Domu Maklerskim S A za pierwsze półrocze. Ten materiał jest w prawym górnym rogu. Zaczynamy! Czy jest już blisko szczytu na giełdzie? Warto się zastanowić i szukać odpowiedzi na to pytanie i w tym materiale postaram się odpowiedzieć, pokazać mój punkt widzenia na tą kwestię, ale zaczynamy od krótkoterminowej perspektywy, jako że za nami druga tura wyborów we Francji i rynek pozbawia się ryzyka politycznego, dlatego też obserwujemy w ostatnim czasie bardzo szybkie zwężanie się spreadów między francuskimi a niemieckimi obligacjami, co sprzyja temu, żeby popyt na ryzyko w szczególności atakował europejskie, zwłaszcza francuskie akcje. Dlatego też nie dziwmy się, że duża zmienność występuje właśnie w Europie i jeżeli tendencja wzrostowa euro-dolara będzie zachowana, to europejskie akcje mogą naprawdę zaskoczyć pozytywnie swoim zachowaniem w najbliższym czasie. I proszę także zwrócić uwagę, że od kilku dni występuje bardzo duże nasilenie netto napływów kapitałów do E T F-ów, które inwestują we francuskie aktywa, tak w rynek akcyjnym, jak i w rynek obligacji, co jeszcze bardziej może dodatkowo wzmocnić presję na to, żeby francuskie oraz europejskie akcje relatywnie mocniej zachowywały się niż te indeksy giełdowe w Stanach Zjednoczonych. Myślę, że to jest bardzo dobra wiadomość dzisiaj o poranku. Natomiast moim zdaniem warto zacząć od tego, co się dzieje dzisiaj w Azji, ponieważ giełda w Chinach ma sesję lekko spadkową, ale zdecydowanie prowzrostowo jest w Japonii, gdzie indeks Nikkei zdecydowanie pokonuje ekstrema, które były w marcu ustanowione i tendencja wzrostowa wydźwiga nas na nowe maksima wszechczasów, co oznacza, że hossa jest kontynuowana i jest też dodatkowo zasilana paliwem związanym ze strategią carry trade, czyli finansowaniem inwestycji tanim jenem japońskim i te sprzężenie zwrotne zachowania indeksu giełdowego w Japonii, zachowanie jena, w ogóle globalna tendencja na rzecz kupowania ryzyka sprawia, że prawdopodobieństwo kontynuacji tendencji wzrostowej jest zdecydowanie większe niż pięćdziesiąt procent i jest bardzo zbieżne z tym, co obserwujemy na innych parkietach na świecie. Wczorajsza sesja w Stanach Zjednoczonych była na przeczekanie, ale miała prowzrostowy charakter i prawdopodobnie tak też będzie dzisiaj, ponieważ Także dzisiaj nie ma ważniejszych danych makroekonomicznych. Sesja jest na przeczekanie, doczekanie, a do czego? Do czwartkowych danych o inflacji, o inflacji konsumenckiej. To są super istotne dane, które znowu zmienią perspektywę obniżki stóp procentowych, w ogóle zmian w polityce monetarnej w Stanach Zjednoczonych. Dlatego też rynek powinien spokojnie na małej zmienności, ale raczej przy swoich szczytach czekać na to wydarzenie i dopiero wtedy będziemy poznawać odpowiedź na pytanie, jak rynek ostatecznie zdyskontuje te dane, ale moim zdaniem jest też siedemdziesiąt pięć procent prawdopodobieństwa, że bez względu na to, jakie pojawią się dane, no chyba że będą skrajnie wysokie, to rynek zinterpretuje je właśnie na korzyść popytu na ryzyko. No i teraz już zbliżamy się do odpowiedzi, czy już blisko szczytu na giełdzie. Pierwszy wykres pokazuje właśnie, jak zachowuje się indeks Nasdaq względem indeksu Standard and Poor's. I jak widzimy tutaj, bardzo wyraźnie widać, że absolutnie nie można mówić o tym, że jesteśmy blisko szczytu na giełdzie. Ani Nasdaq, ani indeks Standard and Poor's na to nie wka-, nie wskazują. Wskaźniki, które badają właśnie to, czy mamy do czynienia z początkiem zbliżania się do poziomów ekstremalnych, są na poziomach, które nie uzasadniają odpowiedzi na pytanie, odpowiedzi twierdzącej na pytanie, czy jesteśmy już blisko szczytu na giełdzie, a wyceny przyszły, przyszłych zysków, tych, które będą za dwanaście miesięcy, także pokazują, że nie jesteśmy na poziomach jeszcze nawet tych ekstremalnych z dwa tysiące dwudziestego roku. Dlatego też, e, widać jak na dłoni, że zyski na akcje, e, bardzo wyraźnie korelują pozytywnie i, e, zachowują się tak samo jak indeks Standard and Poor's, co oznacza, że wyceny giełdowe nadążają za wynikami spółek. Albo też mówiąc odwrotnie, wyniki spółek nadążają za wzrostami indeksów giełdowych. Wniosek jest taki, że nie można mówić o tym, że ob-, obserwujemy teraz, e, bańkę spekulacyjną, czyli oderwanie się giełdy od wyników amerykańskich przedsiębiorstw. Takie jest uzasadnienie fundamentalne tej tendencji wzrostowej, którą teraz obserwujemy. A jako że w najbliższych dniach rusza wy-, sezon wynikowy amerykańskich przedsiębiorstw, to proszę zwrócić uwagę, na jakich poziomach wzrostów zysków amerykańskich przedsiębiorstw rynek się spodziewa. W drugim kwartale rynek spodziewa się, że będzie to około dziewięć procent wzrostu rok do roku zysków na akcje i że ta tendencja wzrostu zysków na akcje ma się nasilić, zwłaszcza na przełomie tego i przyszłego roku. I właśnie, e, te wartości będą bazą, będą podstawą do dyskontowania, e, przez giełdy, e, ale dopiero za parę miesięcy. Więc na chwilę obecną jeszcze nie ma uzasadnienia ku temu, żeby twierdzić, że spółki nie dowiozą wyników i że te wyniki będą uzasadnieniem do wywołania korekty spadkowej. Prawdopodobieństwo właśnie tego, że wyniki spółek będą pretekstem do wywołania korekty, jest zdecydowanie mniejsze niż pięćdziesiąt procent. No i widzimy tutaj, jak Citigroup który bada, jakie są potencjalne, e, przyszłe zyski amerykańskich przedsiębiorstw, jaki może być wpływ i jakie są zyski przedsiębiorstw amerykańskich. No widać, że Citi potwierdza, że nastawia się na to, że wzrost zysków amerykańskich przedsiębiorstw w całym drugim kwartale będzie wyraźny. I dodatkowo statystyka. Drodzy Państwo, pokazywałem Wam wczoraj oraz mówiłem, opowiadałem o statystyce, która mówi, e, który okres dwóch tygodni na, e, podczas całego roku na giełdzie, na indeksie Standard and Poor's jest najlepszy do inwestowania. I jak widać tutaj cały rok został podzielony na te dwutygodniowe okresy i okazuje się, że to właśnie pierwsza połowa lipca jest dla indeksu giełdowego najlepsza ze statystycznego punktu widzenia. Na przestrzeni prawie stu ostatnich lat w siedemdziesięciu procent przypadków indeks giełdowy Standard and Poor's rośnie na przestrzeni od pierwszego lipca do piętnastego lipca i średnio wynosi ten wzrost około półtora procent. Już teraz zrobiliśmy tą, tą wartość na indeksie Standard and Poor's, ale indeks giełdowy zachowuje się tak, jakby chciał dowieść jak najlepsze wyniki na koniec tego dwutygodniowego okresu w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. No jak widzimy tutaj statystyka jest bardzo, bardzo korzystna dla byków, zwłaszcza na początku roku, aż do drugiej połowy kwietnia tendencja wzrostowa jest w szczególności w tym ok-, w tych okresach obserwowana. Mamy także dobrą końcówkę roku od pierwszego listopada do końca roku, z czego końcówka grudnia, czyli od piętnastego do trzydziestego pierwszego grudnia okres jest także bardzo korzystny dla, do inwestowania na rynku akcyjnym, a najgorszy okres do inwestowania na rynku akcyjnym to jest wrzesień. Ze statystycznego punktu widzenia wrzesień przynosi spadki indeksów giełdowych. No i jest też ciekawe, czy ten schemat powieli się w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, a pretekstem mógłby być oczywiście raport Nvidia o wynikach za drugi kwartał. Natomiast będziemy obserwować, czy tak faktycznie się stanie. Myślę, że warto sobie zapamiętać ten wykres, który bardzo ładnie pokazuje, że jest duży jeszcze potencjał, żeby przez miesiąc indeksy giełdowe w Stanach Zjednoczonych kontynuowały tendencję wzrostową. Ale przypomnę, że w tym roku mamy także wybory prezydenckie. Wybory prezydenckie w Stanach Zjednoczonych na tym wykresie także są uśrednione od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku. Wszystkie a, lata z wyborami prezydenckimi, tutaj widzimy na wykresie ten szary wykres pokazuje, jak się indeks giełdowy Standard and Poor's wtedy zachowuje, a czer-, a niebieski wykres pokazuje, co się dzieje w roku prezydenckim, jeżeli wzrost w poprzednim roku wyniósł ponad dziesięć procent. Ponieważ w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku taki wzrost miał miejsce, to widzimy, że nawet w okres prezydencki, a zwłaszcza drugie półrocze dwa tysiące dwudziestego czwartego roku miałoby być jeszcze lepsze niż chce statystyka. Dlatego też moim zdaniem spada prawdopodobieństwo, że w tym roku w ogóle będzie jakaś korekta spadkowa. Okienko korekty jest, tak jak Wam powiedziałem, między około dwudziestego sierpnia a końcówką września. I jeżeli tendencja spadkowa wtedy się nie pojawi, to naprawdę cały rok powinien być bardzo, ale to bardzo korzystny do inwestowania na rynku akcyjnym, a odpowiedź na pytanie, czy jesteśmy już blisko szczytu na giełdzie, jest absolutnie negatywna. I, e, teraz nastawianie się, że szczyt na indeksach giełdowych powinien mieć miejsce, jest nieprawidłowe. Dodatkowo warto także pamiętać, co się dzieje w sytuacji, kiedy, e, mamy mieć do czynienia z pierwszą kadencją nowego prezydenta i w tym wypadku także statystyka ładnie potwierdza, że rok prezydencki przy-, ma przynieść, e, dobre wzrosty indeksów giełdowych, zwłaszcza w drugiej połowie roku. A jako że teraz rozpoczynamy drugą połowę tego roku, dlatego też, e, jest nawet większe prawdopodobieństwo przyspieszenia tendencji wzrostowej niż wywołania teraz jakiejś korekty spadkowej, nie mówiąc już o tym, by giełda teraz tworzyła swoje ekstremum, żeby tworzyła szczyt. Więc moim zdaniem, patrząc na to, jak zachowuje się teraz statystyka, jak zachowują się giełdy w czasie cyklu gospodarczego, moim zdaniem absolutnie nieuzasadnione jest twierdzenie, że jesteśmy blisko szczytu na giełdzie, że szczyt już za chwilę będzie, że teraz, e, e, że teraz należy oczekiwać negatywnych scenariuszy na giełdach papierów wartościowych. Moim zdaniem jest nieuzasadnione twierdzenie właśnie w taki sposób tego, co się teraz dzieje na giełdzie papierów wartościowych. I na koniec opisu tego, co się dzieje na giełdach, cykl prezydencki na Dow Jonesie. I okazuje się, że przed nami według tego schematu jeszcze co najmniej, e, dwa lata bardzo dobrego zachowania indeksów giełdowych, lata z czwórką na końcu, a teraz mamy dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, są dobre do inwestowania na rynku akcyjnym. Lata z piątką w końcu, na końcu, a dwa tysiące dwudziesty piąty rok przed nami ma być wyjątkowo wybitnie dobry do inwestowania na rynku akcyjnym i nawet dwa tysiące dwudziesty szósty, czyli rok z szóstką na końcu, także według statystyki. Według statystyki od tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego siódmego roku te lata także są korzystne do inwestowania na rynku akcyjnym. Dlatego też, mając na uwadze też długoterminowe statystyki, cykle gospodarcze, cykle prezydenckie, te, to co się dzieje w Stanach Zjednoczonych na indeksach giełdowych, absolutnie nieuzasadnione jest stwierdzenie, że już blisko szczytu na giełdzie, już, że już teraz będzie już tylko spadać i że negatywne scenariusze będą rozgrywane przez rynki finansowe. Absolutnie moim zdaniem takie twierdzenie jest nieuzasadnione i jest zdecydowanie większe prawdopodobieństwo niż pięćdziesiąt procent, że indeksy giełdowe będą rosnąć. I a propos rynku akcyjnego, proszę zwrócić uwagę na to, co się dzieje na amerykańskim dolarze, ponieważ w ostatnim czasie mamy cały czas silną korelację ujemną między zachowaniem amerykańskiego dolara a indeksami giełdowymi na całym świecie, więc jeżeli amerykański dolar po danych o inflacji w czwartek będzie rósł, a najlepiej gdyby pokonał poziom jeden przecinek zero dziewięć, to będzie to wielka zachęta do tego, żeby giełdy na całym świecie ruszyły dalej do wzrostów, żeby kontynuowały tendencję wzrostową, żebyśmy byli świadkami dyskontowania optymistycznych sygnałów i realizacji tego optymistycznego scenariusza w końcówce lipca, a prawdopodobnie w takiej sytuacji aż do wyników Nvidii za drugi, za drugi kwartał w połowie sierpnia. Dzisiaj o poranku euro-dolar próbuje wzrostów, ale na razie jesteśmy tylko w konsolidacji nieco nad poziomem jeden przecinek zero osiem. To sprzyja tendencji wzrostowej. Na amerykańskich obligacjach spokój. Prawdopodobnie sesja powieli to, co się wydarzyło wczoraj, tak na amerykańskim dolarze, jak i na obligacjach. Prawdopodobnie podobnie zachowa się rynek złota, który próbuje odzyskać wigor i zbliżyć się znowu do oporów w rejonie dwa tysiące trzysta dziewięćdziesiąt do dwa tysiące czterysta dolarów. Prawdopodobnie to, to samo znaczenie ma opór dziesięć tysięcy dolarów na cenie miedzi. Każde wyjście miedzi nad poziom dziesięć tysięcy dolarów powinien być odczytane optymistycznie. Warto zwrócić uwagę, że rośnie na rynku obligacyjnym pres-, na rynku opcyjnym presja na rzecz umocnienia amerykańskiej, brytyjskiej waluty, dlatego też funt brytyjski po wyborach w Wielkiej Brytanii ma potencjał ku temu, żeby dyskontować, że nowa polityka gospodarcza nowego rządu będzie sprzyjała umocnieniu funta brytyjskiego, dlatego też bądźmy wyczuleni na to, co się wkrótce wydarzy właśnie na parze euro do funta brytyjskiego, czy czasem para będzie starała się przetestować, zbliżyć do minimów tej siedmioletniej konsolidacji, którą widzimy na wykresach. Bitcoin walczy o poziom pięćdziesiąt siedem tysięcy dolarów. Przypominam, jakie jest duże znaczenie tego poziomu. To jest miejsce, gdzie przebiega średnia dwustusesyjna, a to oznacza, że teraz inwestorzy zakładają się o to, czy tendencja wzrostowa wróci i czy Bitcoin zachowa pozytywną korelację z indeksami giełdowymi, bo jeżeli indeksy giełdowe mają rosnąć, to długoterminowe korelacje sygnalizują, że i Bitcoin powinien ruszyć do wzrostów, jednak, jednak specyficzna, specyficzna sytuacja na Bitcoinie Teraz y, zdołowała cenę i jest, jesteśmy blisko wsparcia pięćdziesiąt siedem tysięcy dolarów, a na podstawie tego, co się dzieje na wykresach, widać, że każdy powrót teraz nad poziom sześćdziesiąt tysięcy dolarów będzie odczytany bardzo pozytywnie jako wielka zachęta do tego, żeby liczyć, że ten Bitcoin co najmniej będzie próbował znowu zbliżyć się do siedemdziesięciu tysięcy dolarów. I na koniec polskie aktywa. E, wczorajsza sesja była już tą, która zdyskontowała dane z amerykańskiego rynku pracy, wybory w Europie oraz, e, inwestorzy w ostatecznym rozrachunku zdyskontowali słowa prezesa Glapińskiego o tym, że stopy procentowe w Polsce mają być obniżone znowu dopiero w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. I co widać na wykresach? Stawki F R A, które określają, co mają, ma być ze stopami procentowymi w pierwszym kwartale w przyszłym roku, faktycznie pokazują, że prawdopodobieństwo obniżki stóp procentowych wynosi wtedy około pięćdziesiąt procent, a gdy zobaczymy, jak się kształtują stawki, które wyceniają, co ma być ze stopami procentowymi mniej więcej na przełomie pierwszego i drugiego półrocza dwa tysiące dwudziestego piątego roku, czyli dokładnie za rok, to wtedy już wyraźnie mamy w, w rynku obniżkę stóp procentowych, czyli na chwilę obecną rynek prognozuje, że kolejna obniżka stóp procentowych będzie między pierwszym a drugim, między pierwszym a drugim kwartałem przyszłego roku, prawdopodobnie w drugim kwartale w przyszłym roku, ale to wszystko jeszcze może się zmienić, bo przypomnę, projekcje Narodowego Banku Polskiego dopiero będą zweryfikowane za trzy miesiące i zobaczymy, jaki jest wpływ wszystkich zmian w kosztach energii w naszym kraju. I dopiero wtedy będziemy wiedzieć znowu więcej i znowu zmienimy perspektywę tego, jak rynek będzie dyskontować obniżki stóp procentowych, więc z ostatecznymi wnioskami poczekajmy na czwarty kwartał w tym roku. Jednak na chwilę obecną obniżki stóp procentowych są przez rynek dyskontowane na dwa tysiące dwudziesty piąty rok, mniej więcej za rok, a nie, tak jak powiedział prezes, w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. I ten wydłużający się okres wyższych stóp procentowych w Polsce sprzyja aprecjacji polskiego złotego, dlatego też nie dziwmy się, że polski złoty jest przy wsparciach i ma ochotę, e, przetestować coraz niższe poziomy. Jeżeli tak się stanie, to prawdopodobnie polski, zło-, po-, polski indeks W I G dwadzieścia będzie miał potencjał ku temu, żeby zaatakować strefę dwa tysiące sześćset – dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt z dużym prawdopodobieństwem, że będzie ona w takiej sytuacji przełamana, jeżeli równolegle padną długoterminowe, bardzo długoterminowe wsparcia na rynku polskiego złotego, czyli poziom trzy dziewięćdziesiąt dolar złoty i cztery dwadzieścia pięć euro Złoty. Tak wygląda moim zdaniem sytuacja. Czy jesteśmy blisko szczytu na giełdzie? Moim zdaniem absolutnie nie. Taka, takie twierdzenie jest negatywne. Moim zdaniem jest bardzo duże prawdopodobieństwo kontynuacji tendencji wzrostowych na giełdach na całym świecie, a jeżeli euro-dolar pójdzie w górę, to w szczególności w Europie, czego beneficjentem może być także warszawski parkiet. Zobaczymy, jak będzie, trzymamy rękę na pulsie, no i będziemy śledzić losy giełd i rynków na całym świecie. Dzięki za odsłuchanie tego materiału, zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, dawania lajków i widzimy się i słyszymy w kolejnych materiałach. Trzymajcie się dużej dodatniej stopy zwrotu i zachęcam także wszystkich tych, którzy chcą śledzić losy mojego portfela w usłudze zarządzania aktywami Asset Management w Niezależnym Domu Maklerskim do tego, żeby w prawym górnym rogu wrócić do materiału, który opisuje te wyniki w pierwszym półroczu. Ten materiał, jeszcze raz podkreślę, jest podlinkowany w prawym górnym rogu oraz w opisie w komentarzu. Trzymajcie się dużej dodatniej stopy zwrotu. Cześć!